Przyjechałyśmy właśnie w Pieniny do naszego apartamentu. Widoczek mamy piękny z okna, bardzo ładnie. Tutaj mamy balkon. Tu jest Daria, <laughs> łazienka. No, rozpakowujemy się i lecimy dzisiaj na spływ Dunajcem. 5 minut po wyjeździe z naszych apartamentów. Jezu.
Mówisz?
Tak, <laughs> idziemy. Jezu, chciałam to zobaczyć, ale nie wiedziałam, że tak szybko to zobaczę.
Mama, take this badge off of me. I can't use it anymore. It's getting dark.
Właśnie wróciłyśmy z naszego rejsu. Jak Ci się podobało na rejsie?
Super było.
No, jedziemy teraz na pole widokowe, na jakąś polanę, porobić sobie foty. Daria wzięła aparat. Byłyśmy już właśnie do naszego miejsca docelowego i jest tak pięknie. Kamera tego nie oddaje, ale zaraz to pokażę. Ten widok robi największą robotę. Przepięknie. Już zmęczenie widać na twarzach. Moje oczy podkrążone.
No u mnie miałam to samo.
No. Sen 4,5.
W sensie jeszcze mam makijaż, nie? No to może zakrywa trochę, ale...
No, ale sen daje o sobie znać, że nie było spane długo dzisiaj.
Tak.
Widać to. Widać, widać. Trasa zrobiła swoje, sen też, więc dzisiaj zaśniemy jak dzieci i jutro ruszamy na szczyt, zdobywać szczyt. Tam właśnie przed chwilką pan się oświadczył pani. Oglądamy to obydwie stojąc. Ale razem przynajmniej.
No. Singielki.
Daria wyciągnęła pizzę. Ja już zabieram się za jedzenie. Zrobiłam sobie bajgla z twarożkiem, pomidorkiem i będziemy jadły w takim cozy klimaciku. Idziemy właśnie szlakiem na Trzy Korony, którym poprowadził nas pan gospodarz. I wydaje mi się, że ten szlak jest jednym z najbardziej pionowych. I dawno tutaj nikogo nie było, bo rosną takie wielkie grzyby na całym szlaku, a są niewyzbierane. Więc idziemy dalej. Dotarłyśmy. Godzina 44. Pan mówił, że się idzie 2,5, ale jakoś dziwnym trafem <laughs> udało się szybciej.
To teraz zrób pójdź go samego. Grzesiek, zostaw go. Dobra.
Dotarłyśmy na ostatni punkt. Jest przepięknie. Ja dobrze, że wzięłam ten wiatrak, bo po prostu jest tak gorąco. Ale widoki oddają. Uwaga, uwaga. Koniec naszej trasy. 4,5 godzinki, 1200 kalorii prawie, że doszłyśmy. I teraz czekamy na jakiś stateczek, który ma tutaj przypłynąć po nas. Cześć! Jadąc do Lidla zupełnie przypadkowo trafiłam po prostu na wypas owiec. Przepięknie. Jeszcze przed chwilą był zachód słońca. Ja nie mogę. Tutaj, proszę bardzo, pilnuję swoich owieczek wszystkich. O Jezu, jedna do mnie idzie. O może? Cześć! O Jezu! Pierwszy raz głaszczę owce. O Jezu, jaka fajna. Hej. Hej. Ja już znalazłam koleżankę tutaj. Chodź, idzie. O Boże, jakie dźwięki wydaje. Jezu, pierwszy raz mam styczność z taką dużą ilością owiec. Chodź, idziemy dalej. Chodź. Idziesz ze mną? No chodź. Jak się woła owce? Chodź. O Boże. Chodź ze mną, no chodź. No idziemy, idziemy do twoich tutaj braci i sióstr. Tylko one się boją, a ty idziesz za mną. Co ty ode mnie chcesz? Dobra, idę do auta. Nie, odejdź już ode mnie, bo ja nie wiem, co ty chcesz. Pa, pa. Idę. <laughs> Nara. Pa! Ona jako jedyna została tutaj. Słodka. Bardzo urocza. Iście, kurde, weszłam w kupę. Dzień dobry, mamy dzień trzeci i idziemy właśnie na rowery wokół Jeziora Czorsztyńskiego. <laughs> Akurat pod nagranie do mnie. Pierwszy przystanek na trasie.
Mówimy.
Pogoda nam się trochę skiepściła, bo zaczęło przed chwilą padać i lało dobre 20 minut tak porządnie, ale przestało. I właśnie byłam w Bacówce. Bacówka to jest miejsce, gdzie po prostu robią oscypki i kupiłam oscypki takie dopiero co zrobione, nie wiem, dzisiaj albo wczoraj. I nie wiedziałam w ogóle, jak to wygląda w środku, ale wchodzi się i tam jest tak zakopcone, tak zadymione, że naprawdę aż oczy szczypią. Daria teraz stoi na polu i robi sobie zdjęcia z krowami i idę do niej, ale jest ciekawie, powiem tak. I właśnie chciałam przetestować oscypki, ale ktoś się tutaj do mnie uśmiechnął. Cześć! Nie wiem czemu, ale zwierzęta wydają tutaj na mnie jakieś dziwne dźwięki. Nie wiem, czy jej się chce pić, czy mnie nie lubi. Robimy test oscypa z bacówki. On chyba był robiony dzisiaj albo wczoraj. Dobre, naprawdę, ale czuć nawet zupełnie inaczej. Ja nigdy nie jadłam oscypka w lato. Zawsze w zimę i podobno w lato właśnie są te oscypki lepsze, bo to mleko jest świeże po prostu. Ale bardzo dobre. Jeszcze spróbuję tego drugiego. O, to jest moje ulubione. Ej, to jest mega dobre. Chcesz spróbować?
A nie, może później.
To oceniam na 10 na 10. Dobra. Dzień dobry, jest godzina 2:09 i my wpadłyśmy na świetny pomysł, żeby pojechać w Tatry i wejść na halę gąsienicową na wschód słońca. Także ja muszę coś jeszcze zjeść i wyruszamy. Jesteśmy w Zakopanem i idziemy w stronę Kuźnic i stamtąd już na halę. Ale jest tak zimno, parę samochodów stało, więc liczymy na to, że będzie ktokolwiek. Jest godzina 4:44. Jesteśmy same na szlaku. Wcześniej na początku był jakiś pan, ale gdzieś się zatrzymał na papierosa. Ale jest bardzo mocno, jest ciężko.
Jest bardzo dużo pod górkę. Troszkę się przejaśniło, ale jest cały czas mgła, więc trzymamy kciuki, żeby na tej polanie przynajmniej był ładny wschód. Za ten wysiłek cały. Za wstanie o 2 rano. Ptaszek. Jesteśmy całe przemoczone, całe spocone, całe mokre od deszczu, już nie wiadomo od czego.
Głodny.
Głodne, spragnione, ale nie stawałyśmy po drodze, bo ja się bałam niedźwiedzi. To był mój jedyny lęk. O, zobacz, tam jest to schronisko chyba. Widać je? Tak.
Chyba znowu masz halucynacje.
No gdzie? Przecież to jest budynek.
Nie, nic nie widzę.
No jak? Ej, no bez jaj. No masz, zobacz. Nie, no nie mam halucynacji.
Dobra.
Drzewo to nie jest.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, to nie jest to tętno, żeby mieć halucynację. Jak byłam na Rodos i wchodziłam na górę, to miałam halucynację, że widzę po prostu pana z panią, przez to, że było chyba 35 stopni i już mój mózg nie funkcjonował normalnie. Zasłużone. Jest bardzo zimno. 8 stopni jest. Jesteśmy całe mokre. Jezu. Ale super, że ona się nie boi. Albo ma wściekliznę. Dotarły na dół. Idziemy na zasłużoną szarlotkę, kawkę i co jeszcze?
Może tosty francuskie.
Może tosty francuskie. No należy się naprawdę, bo z tego co widzimy wokół, tylko my wracamy, a reszta idzie. Także byłyśmy, tak nam się wydaje, Daria, nie? Że byłyśmy pierwsze na szczycie. Znaczy szczycie, na hali, ale pierwsze na miejscu.
Mhm.
Nasze śniadanko, na kawkę jeszcze czekamy. Jesteśmy w Zakopanem, siedzimy sobie tutaj i jemy. I co? Potem ruszamy do Warszawy.